Dziesiąty dzień lutego. Zapraszam Was na film, który niedługo wrzucę, o ocieplaniu, wkładaniu ociepleń do pszczółek, o sprawdzaniu, w jakim stanie są, jak im się żyje. No, będzie tam kilka tematów poruszonych, ale wiadomo, to jest temat rzeka. Tym bardziej, że w różnych warunkach mamy pasieki i te warunki bardzo odbiegają od siebie, bardzo. Nie odważyłbym się napisać poradnika, jak mają pszczelarze radzić sobie. No i, i na pewno nie nagrałbym filmu z błędami, bo, bo sam też popełniam błędy i wiem, że można na tysiąc sposobów je popełnić. Także